Cześć wszystkim, tutaj jest 19. część kolejnej, no, umiarkowanej burzy bym teraz powiedział, bo tutaj tak ona teraz wygląda, zanim jak ona od nas odchodzi, widać, na zachodzie też chyba idzie coś kolejnego. Kolejne kłębiaste chmury od burzy i ona się ściąga aż do południowego wschodu. No i widać teraz strzelają z kowadła pajęcze ładowania. Nie wiem, czy coś załapie teraz. No nie wiem, może na 5 władowań starczy jeden odcinek. Tylko tyle nakameruję. 5 władowań, może koniec. By coś było. Ta burza niedawno się wytworzyła. Niedawno ona się wytworzyła. Dopiero powstała. I teraz właśnie mamy odchodzący tył tej burzy. Tak ona właśnie wygląda. Nie wiem, czy bym coś załapał. Tak widzę, że na moje oko to może zwyczajna komórka też ulewna. Tam jest ulewa z grzmotami. Co zrobić? Grzmoty są, ale chyba też będę je załapać. Pewnie. Spróbuję sobie tu usiąść. Tylko może kilka kropelek tam spadło i tyle. Mi to nie przeszkadza. Słońce już wychodzi. Widać. Już wychodzi. Tutaj już widać no granicę komórki kowadła jeszcze burzowego, no tam gdzie słońce wychodzi. Przypomina to trochę, nie wiem co, trochę przypomina ścierające się o siebie chmury burzowe. Jakby już zaczął uderzać najpotężniejszy piorun od ścierania chmur. Ale może spróbuję gdzieś tam zaopatrzyć jakieś ładowania. No tam widzę jakąś chmurę stropową tutaj chyba. To jest, albo nie wiem. No jest za ulewą.
Ale widziałem, że chmura szelfowa tam się wytworzyła, on chyba ją widać, bo tam nie ma ulewy, o tutaj nie ma ulewy. Ona się chyba dopiero ściąga, albo ona jest tak zbyt słaba. I tam właśnie mamy chmurę szelfową, a chwilę, a to, ta kłębiasta chmura, co tam właśnie widać nad tym dachem, to jest właśnie mamma cumulusy, co są kreskowane. Tam się kłębią i one właśnie tam się tworzy, z nich tam lecą mamma cumulusy z tego szelfa. Nie wiem, kiedy ta burza przyszła, bo ja byłem zajęty wtedy. Ale odchodzi i odchodzi, to jest dalej. Już władowań nie słychać. Nie wiem, czemu nie słychać już. Tylko dwa grzmoty były słychać i koniec. <sighs> Słońce wychodzi, jest bardzo wysoko, czyli jak jest na środku nieba, to znaczy, że dopiero co 12 była, albo jest teraz 12, czyli dawno o 11 musiała ta burza się do nas zbliżać. Pewnie. No wygląda, jakby prawie przesuwała się na południowy wschód. W ogóle, bo tak widzę, że ona chyba kierunek zmienia. Będzie krążyć koło nas, tam pójdzie wtedy, będzie się zmieniać. Rdzeń widać się robi coraz cieńszy. No tutaj co wam pokazuję, o, tutaj ciemnoszare się kończy koło sosny. I no, i właśnie tutaj widzę, że ten rdzeń już się robi coraz cięższy, przedtem był taki dłuższy. Więc to świadczy o tym, że coraz bardziej będzie wyładowania widać wtedy. Zawsze tam uderzenie, gdzie jest rdzeń. Bo tam najwięcej elektryczność się wciąga.
Ale na wschodzie idzie. Na zachodzie też coś idzie. Widzę, tam się kłębi też dopiero się komórka tworzy. Ale idzie, idzie. Widać, znowu zaczęła się ten rdzeń rozszerzać. Znowu się ten rdzeń rozszerza. Widać chyba chmurę oderwającą z tyłu komórki. W ogóle. Z innej strony tutaj mamy jeszcze szelfa tylnoburzowego. Mamy szelfa z tyłu burzy, bym tak powiedział. No, jeszcze tu mam akumulusy, są od jakiegoś kowadła z chyba burzy. To się rozpadło dawno, jeszcze się tu rozpada, widzę. Nad budynkiem. Jeszcze z nim trochę kropelek deszczu pospadnie. Ojejku. Tam widać, jakieś rotacje się prawie tutaj robią. Mniej więcej. Ale burza jest, jest. Się przesuwa, przesuwa się. Bez przerwy, a ten najszybciej to płynie tam chmura oderwająca. Chmura szelfowa, no, prawie przypomina chmurę szelfową. Tu widzę coś białego. Kropelek deszczu chyba z tego kowadła musiał spaść. Poszło na ten dom. Coś tutaj mi ciągle kapie. No, do pomidorów kropla. Ach. No co zrobić? Ja tutaj za bardzo władowań niestety nie widzę. Ta komórka chyba zasłabnie. Coś mi się zdaje, więc to chyba do następnej części.